Bóg zawsze nam pomaga, ale nam się nie ukazuje. Ponieważ Bóg zawsze nam pomaga, nie skupiajmy się tylko na widzialnym świecie, ale starajmy się chodzić z Bogiem w niewidzialnym świecie. Przyjrzyjmy się razem drugiej księdze Mojżeszowej, rozdział 17. 40-letnia wędrówka Izraelitów po pustyni jest dla nas lekcją. Prorokuje i uczy nas, jak powinniśmy żyć, krocząc przez pustynię wiary. Spójrzmy na drugą Księgę Mojżeszową, rozdział 17, rozdział 17, werset 8. I nadciągnęli Amalekici, aby walczyć z Izraelem w Refidim. Wtedy rzekł Mojżesz do Jozuego, wybierz nam mężów i wyrusz do boju z Amalekitami. Jutro ja z laską Bożą w ręku stanę na szczycie wzgórza. Jozue uczynił tak, jak mu rozkazał Mojżesz, i wyruszył do boju z Amalekitami. A Mojżesz, Aaron i Chur weszli na szczyt wzgórza. Dopóki Mojżesz trzymał swoje ręce podniesione do góry, miał przewagę Izrael. A gdy opuszczał ręce, mieli przewagę Amalekici. To pokazuje bitwę Jozuego z Amalekitami w Refidim. Tutaj Jozue walczy na linii frontu. Mojżesz wspiera go od tyłu, a Bóg obdarza Mojżesza taką mocą. Musimy zastanowić się nad tą relacją. Bez względu na to, jak doświadczony i mądry był Jozue, wszystko stawało się bez znaczenia, gdy Mojżesz opuszczał ręce. Mówiąc precyzyjniej, to nie akt podnoszenia lub opuszczania rąk Mojżesza jest decydujący, ale niewidzialna moc Boga, która decyduje o wyniku bitwy, w zależności od tego, czy ręce Mojżesza były podniesione, czy opuszczone. Spójrzmy na drugą księgę Mojżeszową rozdział 14, werset 10. A gdy faraon się zbliżył, Synowie izraelscy podnieśli oczy swoje i ujrzeli, że Egipcjanie ciągną za nimi. I zlękli się bardzo. Wołali tedy synowie izraelscy do pana. A do Mojżesza rzekli: Czy dlatego, że w Egipcie nie było grobów, wyciągnąłeś nas, abyśmy pomarli na pustyni? Cóżeś nam to uczynił, wyprowadzając nas z Egiptu? Czy nie powiedzieliśmy ci tego już w Egipcie, mówiąc? Zostaw nas w spokoju, będziemy służyli Egipcjanom, gdyż lepiej nam służyć Egipcjanom, niż umierać na pustyni. Na to rzekł Mojżesz do ludu, nie bójcie się, wytrwajcie, a zobaczycie pomoc Pana, której udzieli Wam dzisiaj. Egipcjan, których dzisiaj oglądacie, nie będziecie już nigdy oglądali. Pan za Was walczyć będzie. Wy zaś milczcie. Potem rzekł Pan do Mojżesza. Dlaczego wołasz do mnie? Powiedz synom izraelskim, aby ruszyli. Ty zaś podnieś laskę swoją i wyciągnij rękę swoją nad morze i rozdziel je. A synowie izraelscy przejdą środkiem morza po suchym gruncie. W widzialnym świecie Mojżesz wyciągnął swoją laskę nad morze. Jednak w niewidzialnym świecie Bóg cofnął morze i rozdzielił wody, gdy tylko Mojżesz wyciągnął swoją laskę. Pomyślmy również o historii króla Dawida. Kiedy młody Dawid pokonał Goliata? Gdyby Bóg nie był z nim, czy sądzicie, że młody Dawid byłby w stanie pokonać Goliata, którego bali się nawet generałowie? Czy kamień z Procy trafiłby dokładnie w czoło Goliata? Jest to prawdopodobieństwo jeden na milion. To było niemożliwe. Skoro jednak Bóg był z nim, jak kamień mógł chybić. Dlatego, idąc ścieżką wiary w Ewangelii, powinniśmy nie tylko starać się wyróżniać na zewnątrz, aby być widzianymi przez innych w widzialnym świecie, ale także pamiętać, że Bóg zawsze czuwa nad nami i chodzi z nami w niewidzialnym świecie radując się, ilekroć gorliwie kroczymy właściwą drogą Ewangelii. Szczerze proszę, abyśmy wszyscy pamiętali o Bogu, który jest zawsze z nami i byli w stanie ukończyć wyścig chodzenia po pustyni wiary, abyśmy mogli bez braków wejść do duchowego Kanaanu, wiecznego Królestwa Niebios.